Brzmi jak bajka, prawda? Obietnica, której trudno zaufać. Zmień swoje życie, próbując czegoś przez zaledwie 7 dni. Joseph Murphy mówił o tym od lat, a jednak wciąż budzi to w nas opór. Gdzieś głęboko, w zakamarkach umysłu, szepcze ten stary głos. To niemożliwe. To zbyt proste. To nie dla ciebie. Znam ten głos. Obserwowałem go w sobie i w tysiącach innych. Przez lata byłem świadkiem, jak ten wewnętrzny krytyk, ten cichy sabotażysta potrafi burzyć nawet najlepiej skonstruowane plany. Wiem, jak to jest, gdy pragniesz spokoju, obfitości, zdrowia, ale coś w środku powstrzymuje cię przed zrobieniem pierwszego kroku. Ale pozwól, że powiem ci coś, co może cię zaskoczyć. Jesteś już tym, kim pragniesz być. Już masz w sobie tę moc. Ta prawda nie jest ukryta, ale często zasłonięta mgłą starych przekonań. Usiądź wygodniej, weź spokojny, głęboki oddech. Poczuj, jak ciężar dnia opada z twoich ramion. Zauważ, jak powietrze wypełnia płuca, a potem delikatnie je opuszcza. To jest twój moment. Prawdziwe pytanie brzmi, co jeśli ten wewnętrzny głos, ten twój antagonista, wcale nie jest wrogiem, lecz tylko nawykiem. Nawykiem mentalnym, który utrwalił się przez lata, jak ścieżka wydeptana w lesie. A co jeśli istnieje prosty sposób, by wytyczyć nową ścieżkę? Jeśli chcesz zrozumieć, jak to działa, jak to naprawdę działa, zostań ze mną. To, co zaraz odkryjemy, zmieni twoje postrzeganie rzeczywistości w ciągu kilku minut. Jeśli czujesz, że to rezonuje, że to jest dla ciebie, kliknij przycisk subskrypcji. Bo to nie jest tylko kanał, to przestrzeń, w której budujemy nową świadomość. Oto aksjomat, prosta prawda, którą możesz powtórzyć w myślach. Twoja podświadomość jest żyzną glebą, przyjmuje każde ziarno. To nie jest poetycka metafora, to mechanizm. Widzisz, twoja podświadomość jest jak ta ziemia w ogrodzie. Gotowa przyjąć każde ziarno, które w nią wrzucisz. Nie ocenia, nie kwestionuje. Po prostu przyjmuje i zaczyna uprawiać. Czy to będzie ziarno wątpliwości, strachu, braku, czy ziarno pewności, spokoju, obfitości. Gleba nie rozróżnia. Po prostu działa. To jest zasada. Częstym błędem jest myślenie, że musisz walczyć ze swoimi myślami, z tym wewnętrznym krytykiem, z tym głosem, który mówi, że nie jesteś wystarczający. Ale walka tylko wzmacnia to, z czym walczysz. Zamiast tego pomyśl o tym inaczej. Nie chodzi o to, by siłą wyrwać chwasty. Chodzi o to, by zasiać nowe, silniejsze nasiona.
To jest ta subtelna. Nie chodzi o jednorazowy zryw, ale o rytuał, o powtarzalność. Jak woda, która kropla po kropli drąży kamień. To nie siła, to naturalność. To naturalna konsekwencja świadomego działania. Pomyśl o tym przez chwilę. Gdzie to już pojawiło się w twoim życiu? Może w nawyku, który ciężko było złamać, bo podświadomość tak mocno go zakorzeniła. A może w nagłym przypływie inspiracji, gdy coś spadło ci do głowy, jakby znikąd. To właśnie twoja podświadomość. Ona pracuje nieustannie, bez twojej świadomej kontroli, przetwarzając wszystkie informacje, które jej dostarczasz. Nieświadomie przez lata wrzucałeś do tej gleby nasiona, które być może nie służą twojemu najwyższemu dobru. Dlatego teraz, w tym momencie, chcę, żebyś zrobił coś bardzo konkretnego. To małe działanie, ale o ogromnej mocy. Chcę, żebyś teraz w komentarzach napisał dokładnie tę frazę. Moja podświadomość tworzy obfitość. Albo, jeśli wolisz, użyj tej. Otwieram się na moje dobro. Napisz to. Nie jutro, nie za chwilę. Teraz. Dlaczego? Bo to nie tylko deklaracja, to jest kotwica. To jest ziarno, które właśnie zasiewasz. To jest sygnał dla twojej podświadomości i dla mnie, że jesteś tutaj, że jesteś zaangażowany, że chcesz pójść do końca tej podróży. To cementuje twoją tożsamość w teraźniejszości. Poczuj to. Zrób to. Pierwsza fala zrozumienia to akceptacja, że podświadomość jest neutralna. Druga to uświadomienie sobie, że to ty jesteś ogrodnikiem. Ty decydujesz, jakie ziarno zasiejesz. To nie jest kwestia walki, ale wyboru. Wyboru, który powtarzasz każdego dnia. I właśnie tutaj wkracza Joseph Murphy ze swoim eksperymentem na zaledwie 7 dni. To nie jest magia, to jest mechanizm. Mechanizm, który sprawi, że to, co wydaje się niemożliwe, stanie się twoją codziennością. Zobaczysz, jak z dnia na dzień to uczucie prawdy zacznie się naturalnie konsolidować. Stanie się dla ciebie tak oczywiste, jak to, że po deszczu wychodzi słońce. Ale najpierw musimy zrozumieć, jak to działa w praktyce. Więc jak to działa w praktyce? Jak to ziarno, ta prosta afirmacja, staje się rzeczywistością w twojej żyznej glebie podświadomości? Pozwól, że opowiem ci o pewnym momencie. Kiedyś w moim życiu stanąłem przed ścianą, który wydawał się niemożliwy do zrealizowania. Wisiał nade mną jak ciężka chmura. Czułem presję, wewnętrzny głos krzyczał, że to przerasta moje możliwości. Ale przypomniałem sobie o tej zasadzie. Zamiast walczyć z lękiem, zacząłem codziennie rano i wieczorem powtarzać. Mam w sobie wszelkie zasoby, by ten projekt zakończyć z sukcesem. Nie było to łatwe. Początkowo czułem opór, czułem się jak oszust, ale kontynuowałem.
Wyobrażałem sobie, jak oddaję gotową pracę, jak czuję ulgę i satysfakcję. Prosta, 5-sekundowa scena. I wiesz co? Po kilku dniach, w najmniej oczekiwanym momencie, pojawiło się rozwiązanie. Nie jako nagłe olśnienie, ale jako naturalny ciąg zdarzeń, rozmów, przypadkowych spotkań, które krok po kroku poprowadziły mnie do celu. To nie była magia. To była konsekwencja świadomego zasiewania. Pamiętam też historię jednej z osób, która podąża za tymi zasadami od jakiegoś czasu. Nazwijmy ją Anna. Anna od lat zmagała się z chronicznym brakiem czasu, ciągłym poczuciem, że jest w niedoczasie. Jakby życie uciekało jej przez palce. Zasugerowałem jej, by spróbowała z prostą afirmacją. Mam wystarczająco dużo czasu na wszystko, co dla mnie ważne. Brzmi banalnie, prawda? Ale Anna zaczęła to praktykować. Nie walczyła z zegarem. Zaczęła świadomie powtarzać tę frazę, wizualizując, jak spokojnie pije poranną kawę, bez pośpiechu, jakby miała cały dzień przed sobą. Z początku było ciężko. Stary nawyk ciągnął ją w dół. Ale po tygodniu przysłała mi wiadomość. Napisała, że nagle zauważyła, jak zaczyna odmawiać zadaniom, które nie były dla niej priorytetem. Jak zaczęła lepiej planować, a co najważniejsze, jak poczucie pośpiechu zaczęło ustępować miejsca wewnętrznemu spokojowi. Nie miała więcej godzin w dobie, ale miała więcej spokoju w sobie. Jej podświadomość przestawiła się z trybu niedoboru na tryb wystarczalności. Jeśli te historie rezonują z tobą, jeśli czujesz, że to ma sens, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze. Wystarczy jedno kliknięcie w przycisk „Lubię to”, żeby algorytm zrozumiał, że to przesłanie jest ważne, że powinno dotrzeć do większej liczby osób. To jest nasza wspólna misja, pokazać innym, że zmiana jest możliwa. A teraz przejdźmy do twojego osobistego eksperymentu. Joseph Murphy mówił o nim jako o kluczu do transformacji. To ćwiczenie afirmacji przez zaledwie 7 dni. Dlaczego teraz? Bo każdy dzień, w którym nieświadomie karmisz swoją podświadomość wątpliwościami, to dzień stracony. To dzień, w którym twoja gleba przyjmuje ziarna, które być może nie służą twojemu najwyższemu dobru. Co masz robić? To proste. Po pierwsze, wybierz jedną jasną afirmację. Coś, czego naprawdę pragniesz. Spokoju, obfitości, zdrowia, jasności. Niech będzie krótka, pozytywna i w czasie teraźniejszym. Na przykład, jestem spokojny i pewny siebie, albo moje finanse kwitną. Po drugie, każdego wieczoru, tuż przed zaśnięciem i każdego ranka, zanim wstaniesz, usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź 3 głębokie oddechy, poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia. Następnie, przez 5 minut, powtarzaj swoją wybraną afirmację, ale nie tylko mechanicznie. Poczuj ją całym sobą. Wyobraź sobie prostą, 5-sekundową scenę, w której twoje pragnienie jest już spełnione.
Niech to będzie obraz, dźwięk, wrażenie. Może to być uśmiech na twojej twarzy, widok wypełnionego konta bankowego, uczucie lekkości w ciele. Odczuj spokój i pewność. Poczuj, jakby to już było twoje. To jest klucz. Nie chodzi o pragnienie, ale o odczuwanie spełnienia. Po trzecie, zapisuj w dzienniku drobne, pozytywne zmiany, nawet te najbardziej subtelne. Mała obserwacja w ciągu 22 do 72 godziny może stać się twoją pierwszą namacalną kotwicą. Może to być niespodziewany komplement, nagły przypływ energii, czy po prostu wewnętrzny spokój, który zacznie ci towarzyszyć. To są sygnały, że gleba zaczyna pracować. Początkowo, owszem, może pojawić się opór, ten stary głos krytyki. To bez sensu, to nie działa. Nie walcz z nim, po prostu kontynuuj. Nie chodzi o to, by zmusić się do wiary. Chodzi o to, by powtarzać tak długo, aż twoja podświadomość przyjmie to jako nową prawdę. To jest jak trening mięśni. Z dnia na dzień to uczucie prawdy zacznie się naturalnie konsolidować. Stanie się dla ciebie tak oczywiste, jak to, że po deszczu wychodzi słońce. Pomyśl o tym, jak o małym lusterku. Co jeśli to, co widzisz w tym lusterku po 7 dniach, to dopiero wierzchołek góry lodowej możliwości, które czekają na odkrycie? Jak głęboko sięga ta góra? I co jeszcze możesz na niej zbudować? W pierwszych dniach eksperymentu możesz poczuć coś, co nazywam szokiem poznawczym. Twój umysł, przyzwyczajony do starych wzorców, będzie krzyczał: to nieprawda. To jest ten moment, kiedy stajesz przed lustrem i widzisz odbicie, które jeszcze nie pasuje do wizji, którą świadomie tworzysz. To naturalne. Nie oznacza to, że coś robisz źle. Oznacza to tylko, że twoje stare programowanie jest silne. To jak próba przestawienia torów dla pociągu, który od lat jeździł tą samą trasą. Wymaga to wysiłku, ale przede wszystkim konsekwencji. Następnie pojawi się faza oporu. To wtedy, gdy po kilku dniach powtarzania zaczynasz czuć znużenie. Myślisz, minęły 3 dni, a nic się nie zmieniło. To jest pułapka. To jest moment, w którym większość ludzi rezygnuje. Ale to właśnie w tym oporze, w tym zmaganiu rodzi się prawdziwa siła. Pamiętasz Annę i jej walkę z czasem? Ona też to czuła. To nie była siła woli, która ją uratowała, ale konsekwencja i zrozumienie, że nie walczy z czasem, lecz z utrwalonym przekonaniem o jego braku. Ona po prostu kontynuowała zasiewanie nowych nasion. I w końcu przychodzi faza naturalności. Zaczynasz dostrzegać subtelne zmiany. Może to być nagła myśl, która podpowiada ci rozwiązanie problemu. Może to być czyjeś słowo, które idealnie pasuje do twojej afirmacji. To nie jest wielki fajerwerk. To jest cichy szept, który staje się coraz głośniejszy. To jak mały pączek, który niepostrzeżenie przebija się przez ziemię.
Nie zauważasz go od razu, ale po kilku dniach jest już tam. Widzisz, twoja podświadomość nie działa na zasadzie natychmiast. Działa na zasadzie nieuchronnie. Jeśli tylko dostarczasz jej odpowiednie paliwo. To nie jest kwestia wiary w coś, co jest nierealne. To jest kwestia świadomego kierowania procesem, który zawsze działał, choć być może nie na twoją korzyść. Pomyśl o tym jak o grawitacji. Nie musisz w nią wierzyć, żeby działała. Ona po prostu jest. Tak samo jest z prawem umysłu. Nie musisz w nie wierzyć, żeby działało. Musisz tylko zrozumieć jego mechanizm i zastosować go świadomie. Wiele osób mówi, próbowałem afirmacji, ale to nie działa. Często problemem jest właśnie brak zrozumienia tych trzech faz. Rezygnują w fazie oporu, bo oczekują natychmiastowych, spektakularnych efektów. Ale prawdziwe, trwałe zmiany są jak budowanie solidnego domu, cegła po cegle, z fundamentem, który jest niewidoczny, ale kluczowy. Znam pewną starszą panią, panią Krystynę z Mokotowa. Całe życie narzekała na warszawskie korki. Codziennie rano, włączając radio, już czuła irytację na myśl o podróży do pracy. Powiedziałem jej kiedyś o tym, jak nasze myśli wpływają na naszą rzeczywistość. Z uśmiechem, ale i z dozą sceptycyzmu postanowiła spróbować. Zamiast przeklinać korki, zaczęła powtarzać sobie: docieram do celu spokojnie i bezpiecznie, bez względu na drogę. Nie stała się nagle mistrzem zen, ale po kilku tygodniach zauważyła coś zaskakującego. Mówiła, że choć korki nadal były, to ona już nie czuła tego samego wewnętrznego napięcia. Czasem jakby przypadkiem znajdowała inną drogę albo piosenka w radiu idealnie pasowała do jej nastroju. Jej zewnętrzna rzeczywistość nie zmieniła się drastycznie, ale jej wewnętrzna reakcja tak. I to było kluczowe. To nie korek był problemem, to jej reakcja na niego, a jej podświadomość karmiona spokojem zaczęła szukać sposobów, by ten spokój utrzymać, nawet w chaosie. Chcę, żebyś sobie wyobraził coś prostego. Masz przed sobą szklankę brudnej wody. Woda to twoja podświadomość, pełna starych, niechcianych myśli. Nie próbujesz jej wylewać. Zamiast tego zaczynasz dolewać do niej czystą wodę, kropla po kropli, czyli twoje afirmacje. Co się dzieje? Brudna woda powoli, ale nieuchronnie zostaje wypchnięta. Szklanka staje się czysta. To nie jest gwałtowna zmiana, to jest proces, to jest naturalna konsekwencja świadomego działania. Właśnie dlatego ten eksperyment trwa tylko 7 dni. To wystarczająco długo, by przejść przez fazę szoku i oporu, a jednocześnie na tyle krótko, by nie zniechęcić cię do dalszych działań. To jest jak mały test, który pokazuje ci potencjał. Potencjał, który jest w tobie, a nie w jakiejś zewnętrznej sile. Widzisz to lusterko, o którym mówiłem?
Po 7 dniach zobaczysz w nim coś innego. Niekoniecznie odmienionego siebie, ale potencjał odmienionego siebie. I to jest początek. Jeśli chcesz mieć pod ręką esencję tego, co omawiamy i utrwalić sobie te zasady, mam dla ciebie coś, co pomoże ci w tym eksperymencie. Coś, co pozwoli ci utrzymać się na tej nowej ścieżce, nawet gdy pojawi się opór. Chcę, żebyś teraz w komentarzach napisał słowo real. Po prostu real. To jest twoja kotwica, twoje przypomnienie o prawdziwej naturze twojej podświadomości. Kiedy to zrobisz? Odblokujesz dostęp do krótkiego przewodnika, który znajdziesz w opisie tego wideo lub w sekcji społeczności. To nie jest cudowne rozwiązanie, to jest narzędzie. Narzędzie, które pomoże ci świadomie przejść przez te 7 dni i zobaczyć, co jest naprawdę możliwe. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów zobaczyć, jak głęboko sięga ta góra, którą zacząłeś odkrywać? Czy jesteś gotów, by ten mały pączek, który zaczyna się przebijać, rozkwitł w coś znacznie większego? Co jeśli to, co wydaje ci się niemożliwe dzisiaj, jutro będzie kolejnym krokiem w twojej nowej rzeczywistości? Pytanie brzmi, czy jesteś gotów zobaczyć, jak głęboko sięga ta góra, którą zacząłeś odkrywać? Czy jesteś gotów, by ten mały pączek, który zaczyna się przebijać, rozkwitł w coś znacznie większego? Co jeśli to, co wydaje ci się niemożliwe dzisiaj, jutro będzie kolejnym krokiem w twojej nowej rzeczywistości? To, co Joseph Murphy proponował jako 7-dniowy eksperyment, to jedynie zaproszenie. Zaproszenie do spojrzenia poza zasłonę, do poczucia, że możesz świadomie kształtować swoją rzeczywistość. Ale prawdziwa transformacja nie kończy się na 7 dniach. Ona się wtedy zaczyna. To jest jak z małym nasionkiem. Zasadzisz je, podlejesz przez tydzień, a ono zacznie kiełkować. Ale czy wtedy przestaniesz je pielęgnować? Oczywiście, że nie. Że aby wyrosło na silną roślinę, potrzebuje ciągłej troski. Tak samo jest z twoją podświadomością. 7 dni to czas, by zobaczyć pierwsze drobne zmiany, by poczuć ten wewnętrzny szept, który mówi: tak, to działa, to jest prawdziwe. Ale żeby to stało się częścią ciebie, twojej nowej tożsamości, potrzebny jest rytuał, potrzebna jest konsekwencja, która staje się nawykiem. Nie walką, ale naturalnym odruchem. Dlatego proponuję ci coś więcej niż eksperyment. Proponuję rytuał. Rytuał, który możesz rozpocząć dziś. Albo jutro, ale nie później niż w ciągu najbliższych 72 godzin. Bo każdy dzień, w którym zwlekasz, to dzień, w którym stary wzorzec umacnia się w twojej podświadomości. Nie walcz z nim. Po prostu zacznij zasiewać nowe nasiona. Ten rytuał jest prosty.
Nazywam go 5 sekund prawdy. 2 razy dziennie. Rano, zanim jeszcze w pełni otworzysz oczy, zanim świat zewnętrzny zacznie cię zasypywać informacjami. I wieczorem, tuż przed zaśnięciem, gdy twoja podświadomość jest najbardziej chłonna. Właśnie wtedy, usłysz mnie uważnie. Nie potrzebujesz do tego specjalnego miejsca ani skomplikowanych pozycji. Leżysz w łóżku. Oddychasz spokojnie. Wybierasz swoją afirmację. Tę samą, którą wybrałeś na 7 dni, albo nową, jeśli poczułeś, że coś innego bardziej rezonuje. I przez zaledwie 5 sekund wizualizujesz scenę. Scenę, w której twoje pragnienie jest już spełnione. Niech to będzie coś prostego, namacalnego. Uśmiech, poczucie ulgi. Widok czeku z odpowiednią kwotą. Cokolwiek, co wywołuje w tobie uczucie spełnienia. Poczuj to całym sobą. Nie myśl o tym, jak to się stanie. Po prostu poczuj, że to już jest. To jest klucz. Nie pragniesz, odczuwasz. Pamiętasz tę szklankę brudnej wody? Wyobraź sobie, że te 5 sekund to kropla czystej wody. Mała kropla, ale 2 razy dziennie, przez 30 dni. Co się stanie? Ta szklanka powoli, ale nieuchronnie zacznie się oczyszczać. Brudna woda zostanie wypchnięta. Czy to będzie natychmiastowe? Nie. Czy będzie widoczne po jednym dniu? Prawdopodobnie nie, ale po tygodniu, po dwóch, po 30 dniach zobaczysz różnicę, poczujesz ją. To nie jest sprint, to jest maraton. Ale maraton, który składa się z tysięcy małych, 5-sekundowych kroków. Każdy z nich cementuje nową ścieżkę w twojej podświadomości. Każdy z nich jest sygnałem, że to, czego pragniesz, jest już w drodze. To nie jest czekanie na cud. To jest świadome tworzenie cudu. A co z postępem? Jak go mierzyć? Nie szukaj wielkich fajerwerków. Szukaj subtelności. Mikro-checkpointem będzie nagły przypływ spokoju w stresującej sytuacji. Niespodziewany komplement. Intuicyjna myśl, która prowadzi cię do rozwiązania. Zapisuj to w swoim dzienniku. To są te małe iskierki, które pokazują, że światło zaczyna świecić jaśniej. To nie jest dowód dla świata. To jest dowód dla ciebie. Dowód, że twoje wewnętrzne prawo zaczyna działać na twoją korzyść. W pierwszych dniach możesz poczuć się dziwnie, jak aktor grający rolę, w którą jeszcze nie wierzy. To naturalne. To jest ten opór, o którym mówiłem. Stary nawyk, który próbuje cię powstrzymać. Ale nie walcz z nim. Po prostu kontynuuj. Jakbyś był rzeźbiarzem, który delikatnie, ale konsekwentnie usuwa niepotrzebne fragmenty, by odsłonić dzieło.
które już jest w kamieniu. Pamiętam, jak kiedyś pracowałem nad filmem dokumentalnym, który wymagał ode mnie miesięcy intensywnych badań. Czułem się przytłoczony ogromem materiału, a termin zbliżał się nieubłaganie. Wewnętrzny głos mówił: nie dasz rady, to zbyt wiele, ale zamiast słuchać, zacząłem stosować ten sam rytuał. Codziennie rano i wieczorem, przez 5 sekund, wyobrażałem sobie, jak siedzę przed skończonym montażem, czując spokój i satysfakcję. Nie widziałem, jak to się stanie, ale czułem rezultat. I wiesz co? Zaczęły dziać się rzeczy. Niespodziewanie natknąłem się na artykuł, który zawierał kluczowe informacje. Pewna osoba, której od dawna nie widziałem, nagle zadzwoniła, oferując pomoc, która okazała się niezbędna. To nie było magiczne rozwiązanie problemu. To było naturalne rozwijanie się ścieżek, które moja podświadomość zaczęła tworzyć, gdy tylko otrzymała jasny kierunek. To nie jest kwestia siły. To kwestia konsekwentnego i świadomego zasiewania. To jest prawo umysłu w działaniu. Ta konsekwencja, ten rytuał, to nie jest ciężka praca, to jest pielęgnacja. Pielęgnacja ogrodu twojego umysłu. Nie musisz zrywać chwastów siłą. Po prostu zasiewaj nowe, piękne kwiaty. A one z czasem naturalnie zajmą miejsce tego, co nie służy twojemu dobru. To nie jest walka. To jest przeprogramowanie. Delikatne, ale niepowstrzymane. Pomyśl o tym jako kompasie. Twój umysł świadomy to kapitan. Twoja podświadomość to statek. Jeśli kapitan nie podaje jasnych współrzędnych, statek dryfuje. Ale gdy podajesz mu jasny kierunek, nawet na 5 sekund, 2 razy dziennie, statek zaczyna płynąć we właściwym kierunku. Nie musisz widzieć całego horyzontu. Wystarczy, że widzisz kolejny punkt na mapie. A co jeśli to, co odkryjesz po tych 30 dniach, to nie tylko spełnienie jednej afirmacji, ale całkowita zmiana sposobu, w jaki postrzegasz siebie i świat? Co jeśli to otwiera drzwi do nieskończonych możliwości, o których nawet nie śmiałeś marzyć? To jest właśnie ta góra, o której mówiłem. To jest ten pączek, który czeka, by rozkwitnąć. To, co odkryjesz, to nie tylko spełnienie jednej afirmacji. To zmiana w samym sposobie, w jaki postrzegasz siebie i świat. To otwiera drzwi do nieskończonych możliwości, o których nawet nie śmiałeś marzyć. To jest właśnie ta góra, o której mówiłem. To jest ten pączek, który czeka, by rozkwitnąć. I wiesz, co jest w tym najpiękniejsze? Nie potrzebujesz w to wierzyć. Wystarczy, że spróbujesz. Ten wewnętrzny głos, ten stary antagonista, który szepcze, to niemożliwe, przestaje być wrogiem. Staje się tylko echem starej, wydeptanej ścieżki. Ścieżki, którą teraz świadomie zastępujesz nową. Nie walczysz z ciemnością. Zapalasz światło.
I to światło, kropla po kropli, wypycha to, co już ci nie służy, tak jak czysta woda wybiera brud z tej szklanki, o której rozmawialiśmy. Brudna woda nie znika gwałtownie. Ona jest po prostu zastępowana. Prawdziwa moc nie tkwi w jednorazowym zrywie, ale w tej cichej, nieprzerwanej konsekwencji. W rytuale 5 sekund prawdy. 2 razy dziennie. Nie dla kogoś. Dla siebie. Dla tej nowej tożsamości, którą budujesz. Bo to nie jest kwestia zdobywania czegoś z zewnątrz. To jest kwestia odkrywania tego, co już jest w tobie. Jesteś już tym, kim pragniesz być. Musisz tylko pozwolić temu rozkwitnąć. A co, jeśli to wszystko, co odkrywasz, to dopiero wierzchołek góry lodowej? Co, jeśli te 7 dni, te 30 dni rytuału, to tylko początek podróży do pełnego mistrzostwa w tworzeniu własnej rzeczywistości? To jest ten moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że twoja podświadomość jest twoim najpotężniejszym sprzymierzeńcem. Nie musisz jej prosić, musisz ją tylko świadomie kierować. Pamiętaj o tym lustrze. Co widzisz w nim po tygodniu? A co zobaczysz po miesiącu, gdy ten rytuał stanie się dla ciebie tak naturalny jak oddech? Zobaczysz potencjał. Potencjał, który zaczyna się materializować. To nie jest obietnica cudu. To jest opis mechanizmu, który działa niezależnie od twojej wiary w niego. Działa, gdy go używasz. Tak jak architekt, który projektuje budynek, tak ty projektujesz swoje życie. Każda afirmacja, każda wizualizacja, każde 5 sekund prawdy to kolejna linia w twoim planie. To nie jest kwestia siły. To jest kwestia precyzji i konsekwencji. To jest naturalność. Jesteś architektem swojej rzeczywistości. To jest twoje prawo. Ale co, jeśli wciąż czujesz ten opór, ten wewnętrzny głos, który próbuje cię powstrzymać? Co, jeśli chcesz przyspieszyć ten proces, pogłębić zrozumienie i sprawić, by to wszystko stało się jeszcze bardziej intuicyjne i potężne? Aby w pełni zrozumieć, jak przełamać najgłębszy opór i utrwalić tę nową tożsamość, musisz poznać kolejny element. Musisz zobaczyć, jak ostatecznie zamknąć drzwi dla tego, co cię powstrzymuje. Dlatego teraz, bez chwili wahania, kliknij i obejrzyj nasz następny materiał. Prawo umysłu. Jak przełamać najgłębszy opór i utrwalić nową tożsamość. To jest klucz do tego, by ten pączek w pełni rozkwitł. Nie przegap tego. Twoja nowa rzeczywistość czeka.